Jeżeli struktura Twojej firmy jest bardziej skomplikowana, możesz stworzyć tag, który będzie przypisany tylko i wyłącznie do danej lokalizacji. Weźmy na przykład. Stworzymy ta, nowy tag, który będzie nazywał się Salon ulica Marszałkowska, Warszawa. Zapiszemy go niebieskim przyciskiem. Tag został stworzony, możemy zobaczyć go po lewej stronie, a następnie wybierzemy pracowników, którzy pracują w tej lokalizacji. Następnie przejdziemy do menu i klikniemy trzy kropki po prawej stronie, wybierzemy akcje grupowe i wybierzemy opcję Ustaw tagi, a następnie klikniemy niebieski przycisk Dalej. Z listy wybierzemy tag Salon ulica Marszałkowska, a następnie zapiszemy go niebieskim przyciskiem. W tym momencie mamy informację, że ci pracownicy zostali przypisani do tagu Salon ulica Marszałkowska, Warszawa. Następnie odznaczymy wszystkich i wybierzemy kierownika. Chcemy, aby kierownikiem był Bartosz Widnicki. W takim wypadku klikamy w jego nazwisko, a następnie zmieniamy jego rolę na kierownik i potwierdzamy ją niebieskim przyciskiem Zapisz. W tym momencie Bartosz może zarządzać wnioskami pozostałych pracowników, którzy są przypisani do lokalizacji salonu na ulicy Marszałkowskiej.